Hej, cześć, siemano wszystkim. To jest wrześniowe podsumowanie wyprzedaży garażowej. Na ekranach macie właśnie P S P, które kupiłem w zeszłym miesiącu. Postawiłem je, żeby tutaj nic, żeby na stole po prostu nie było pusto. Jak też możecie zobaczyć, działa tutaj nam Little Big Planet i co najważniejsze, gdy wejdziemy sobie do menu, wyjdę z gry. Zapewne to już słyszycie, ale zaraz wam to pokażę lepiej. Jak widzicie, ta gra się nam pojawia, normalnie się wczytuje z płyty U M D. Zresztą mogę ją wyjąć i wam pokazać, że tutaj mamy Little Big Planet. Także P S P ożyło, naprawa go nic mnie nie kosztowała. Tutaj wam pokażę. Tutaj w tym miejscu jest taki przycisk, który wykrywa, czy płyta jest w napędzie. On w tej konsoli był uszkodzony, ale trochę próbując go tam, e, dotknąć, żeby on zadziałał, żeby sprawdzić po prostu, czy gdy się go wciśnie, to napęd się włącza. Ja go wcisnąłem, nic w zasadzie nie robiłem, a potem po prostu włożyłem, e, tutaj płytę i nagle się okazało, że ten płytę, że ten napęd po prostu działa. Nie działa on może w idealny sposób, ale działa na tyle, że po prostu wczytuje te gry z U M D. Gdy gra jest trochę bardziej porysowana, mam na przykład Carbona, który jak się okazało jest trochę bardziej tutaj porysowany, ma taką jedną większą ryskę. Nie wiem, czy to będzie gdzieś widać, no w sumie on ma dużo rysek, ale ma jedną taką większą ryskę i już niestety ten carbon nie działa tak dobrze, ale to wydaje mi się, że po prostu wina tego U M D. Ale już skończmy z tym P S P, przejdźmy do sedna. Tak więc to jest podsumowanie wrześniowe wyprzedaży garażowej. Wyprzedaży garażowej targa, targu rupieci, jak zwał, tak zwał. Wrzesień nie był zbyt dobrym miesiącem, jeżeli weźmiemy pod uwagę wyprzedaże garażowe, bo było niestety dość słabo, ale zacznijmy od pierwszej niedzieli, od czwartego września. Ja już zabiorę to P S P, a przechodzimy do produktów, które kupiłem. czwartego września była taka, no, średnia giełda, nie była ona zła, ale też nie była jakaś wybitna, nie było zbyt wielu sprzedawców. Bym powiedział, że tak w pięćdziesięciu procentach parking był zapełniony. Jeden z sprzedawców miał taki stolik, na tym stoliku miał, tak bym powiedział, z pięćdziesiąt gier na konsolę i postanowiłem, że wybiorę u niego kilka gier, bo był jedyną osobą, jedynym sprzedawcą, którego produkty mnie interesowały na tej giełdzie, więc pierwszym produktem, który kupiłem, był Heavy Rain. Tutaj macie ceny, ale z tych cen dostałem minimalną zniżkę. Powiedziano mi, że jeżeli wezmę trzy gry, to tam jakiś mini rabat dostanę i w sumie dobrze, że dostałem, bo inaczej te zakupy w ogóle by się nie opłacały. Tak więc pierwszą grą, może ja pokażę wszystkie, a potem przejdę do cen i tak dalej. Pierwszą grą był Heavy Rain na PlayStation trzy, drugą grą był Fallout cztery na Xboxa One i trzecią grą był Deus Ex Bunt Ludzkości, czy też Human Revolution.
I tak, Heavy Rain, mamy tutaj cenę piętnaście złotych, Fallout dwadzieścia pięć, co jest zdecydowanie zbyt dużą ceną, i Deus Exa Human Revolution, który tutaj macie cenę piętnaście złotych, to jest też trochę za duża cena. Kupując te trzy gry dostałem rabat, z tego co tutaj sobie w kalkulatorze policzyłem, osiemnaście procent i za Heavy Raina zapłaciłem dwanaście złotych trzydzieści groszy, za Fallouta zapłaciłem niestety dość dużo, bo to było dwadzieścia złotych z groszami tam, i za Human Revolution też zapłaciłem dwadzieścia, dwanaście złotych trzydzieści groszy. I to niestety nie są zbyt dobre ceny. Z jednej strony się cieszę, że w ogóle coś tam na giełdzie było i można było kupić, a z drugiej ceny, gdybym szukał tych gier online, zapłaciłbym delikatnie mniej. Z tego co patrzyłem w sieci, Heavy Rain zaczyna się od piętnastu złotych, czyli można powiedzieć, że tutaj trochę zapłaciłem trochę mniej, więc trochę zaoszczędziłem. Niestety Fallout cztery zaczyna się już od dziesięciu złotych. Ja za niego dałem dwadzieścia, więc przepłaciłem totalnie. I Deus Ex Human Revolution też się zaczyna od dziesięciu złotych, ja zapłaciłem dwanaście, no to już byłoby akceptowalne. I co ważne, te ceny dotyczą wersji, które ja tutaj posiadam. Tych wersji, które ja tutaj mam, bo tutaj przechodzimy do drugiej niezbyt fajnej kwestii, o czym w ogóle nawet nie pomyślałem, kupując te gry. Dla mnie ważną kwestią było to, żeby te gry nie były po niemiecku, tak jak te gry, które tam kupiłem ostatnio na PlayStation dwa. I tak bardzo chciałem, żeby te gry nie były po niemiecku, że wziąłem wersje angielskie. Gdy przyszedłem do domu, tak sobie pomyślałem i posprawdzałem. Pamiętałem tak mniej więcej, że na przykład Heavy Rain, on chyba był po polsku. Fallout cztery na P C też wydaje mi się, że był po polsku. Deus Ex Human Revolution też mam na P C, mam go na Steamie i też on jest po polsku. Każdą z tych gier sprawdziłem u siebie i niestety są to wersje, niestety, niestety, są to wersje angielskie. Można powiedzieć, że to jakiś minimalny minus, bo nie wiem, czy Heavy Rain nie był nawet z dubbingiem. Możliwe, że był nawet z dubbingiem polskim. To jest wersja angielska. Wiadomo, że te wersje polskie są trochę droższe, ale można powiedzieć, że no tutaj lekka skucha, bo pewnie dla mnie idealną wersją byłaby wersja polska. Oczywiście angielski tam znam na tyle wystarczająco, że mógłbym w te gry grać, ale chyba docelowo gdzieś w międzyczasie te gry upłynnie kupię sobie polskie wersje tych gier, chociaż jeszcze dokładnie nie wiem, co z nimi zrobię. Ja się w ogóle cieszę, że w sumie na tej giełdzie coś było do kupienia i coś w ogóle na niej kupiłem. Jeszcze może pokażę wam, co jest w środku. W Heavy Rainie mamy samą płytkę. Nie wiem nawet, w jakim stanie są te płytki. Wszystkie te gry udało mi się zainstalować i włączyć. No płyta, płyta w miarę dobra, w dobrym stanie jest tutaj. Tutaj w Falloutie cztery mamy napisane, że mamy Fallouta trzy dodawanego za darmo, ale oczywiście to był klucz. Yy, tu mamy jakiś paragon z Cexa. Nie wiem, czy ja w sumie powinienem go pokazywać, żeby tu nie było żadnego może. Chyba jest numer osoby, która to kupiła. Mamy tutaj właśnie Fallouta, mamy tutaj, mamy tutaj jakąś instrukcję, ale kart, Kodu z kluczem do tego Fallouta trzy nie mamy. Ktoś może powiedzieć, że i tak pewnie na sto procent ten Fallout trzy byłby już zużyty. Ten kod byłby zużyty, ale powiem wam, że kiedyś kupiłem, nie pamiętam czy to był Cext czy coś, kupiłem jakąś grę i tam były w zestawie dwie gry właśnie z Xboxa trzysta sześćdziesiąt w formie kodu i co się okazało, te kody nie były zużyte. Te kody ciągle były ważne, więc czasem się zdarza, że ktoś nie zużyje tych kodów. Tak i ostatnią grą, którą tutaj mamy, jest Deus Ex Human Revolution. Tą grę kupiłem głównie dlatego, że mam Human Revolution na pececie, ale na pececie to mi się jakoś średnio w tą grę grało. Nie wiem dlaczego, ale po prostu jej nie przeszedłem na pececie. Po pewnym czasie mnie po prostu znudziła, a ja też się zablokowałem w pewnym momencie, nie wiedziałem jak dalej przejść. A kupiłem ją na trzysta sześćdziesiąt, nie mam trzysta sześćdziesiąt, ale mam e, Xboxa One. Na Xboxie One te gry z trzysta sześćdziesiąt niektóre działają, nie wiem czy większość, czy mniejszość, jak to tam wygląda, ale Human Revolution działa, zainstalowałem ją, gra się włącza. A kupiłem ją właśnie na Xboxa, bo miałem na Xboxie tą nowszą część Deus Exa, ona się nazywała chyba Mankind Divide, czy jakoś tak. I tą grę kupiłem jako nową za dziewięć złotych na Xboxa One i ją przeszedłem. I świetnie mi się grało na tym Xboxie. Do tego stopnia mi się dobrze grało, że chciałbym też przejść Human Revolution. Tu mam w ogóle jakiś limited edition, ale to pewnie trzeba jakiś kod wpisać, który pewnie już na pewno nie działa. Ale wydaje mi się, że jest szansa, że tą grę już przejdę na Xboxie One, bo na P C jakoś wybitnie mi się w tą grę nie grało. Dobrze, ale bo już mówię dziesięć minut o jednej niedzieli, a zostały jeszcze cztery niedziele do omówienia, to może odłożę tak dalej. Nagrywam w innym miejscu, bo stwierdziłem, że mam mało przedmiotów, więc mogę się rozłożyć tutaj na moim biurku. Wcześniej się rozkładałem na stole, ale stwierdziłem, że to nie ma sensu. Także przejdźmy dalej. Drugą niedzielą był jedenastego września. Ktoś, kto śledzi mój kanał, mógł widzieć w społeczności, że wrzucałem na ten temat post. Była straszna pogoda, był deszcz. Ja stwierdziłem, że tam pojadę, może ktoś pod jakimś namiotem pod czymś się ostawi. Tam jest kawałek zadaszonego parkingu i pod tym zadaszonym parkingiem było dosłownie chyba trzech czy czterech sprzedawców. Nic w tamtą niedzielę nie kupiłem, ale przy okazji, będąc w okolicy, pojechałem do mojego znajomego. On powiedział, że gdzieś tam od kogoś dostał telewizor, czterdziestocalowy telewizor Full H D, ale niestety niesprawny. I tak powiedział mi, że ten telewizor był na serwisie. Powiedziano, że jest padnięte podświetlenie i to podświetlenie nie działa, ale sama płyta główna, zasilacz i tak dalej jest wszystko sprawne. Matryca też jest sprawna, nie pęknięta, ale sam telewizor jest uszkodzony i ten poprzedni właściciel nie zdecydował się na naprawę, bo sam serwis nie wiedział, ile taka naprawa by kosztowała, bo ten telewizor jest jakiejś dziwnej marki, o której ja nawet nigdy nie słyszałem. Mój kolega powiedział, że odda mi go za dwadzieścia złotych, więcej nie chcę, bo jemu i tak wadzi, nikt go nie chce, bo to jest jakaś dziwna marka, nie ma do tego części, tak mu powiedziano w serwisie temu poprzedniemu właścicielowi. Ja powiedziałem, dobra, za dwie dychy to wezmę. Jeszcze ten, on ten telewizor woził gdzieś w samochodzie przez dwa tygodnie, przerzucał go z piwnicy do mieszkania, z mieszkania do właśnie samochodu. I ja tak myślałem, tak trochę myślałem z tyłu głowy, że on pewnie już ma i tak padniętą matrycę, dwadzieścia złotych to nie jest jakiś wielki pieniądz, to wezmę go. I ja wziąłem ten telewizor, przyniosłem sobie tutaj do mojego pseudo warsztatu, rozkręciłem go i już po numerach, można powiedzieć, samej matrycy, samej płyty głównej, samego zasilacza, okazało się, że to już nie jest taki dziwny telewizor, że się składa z tych samych części co telewizory Toshiby, telewizory Thomsona. Generalnie kilka marek tam wskoczyło, nawet chyba, jako że jestem przy biurku, mogę sprawdzić, do jakich modeli on jest konkretnie podobny, jeżeli tylko znajdę tutaj sobie części, które do niego zamawiałem. Dobrze, także znalazłem sobie tutaj to ogłoszenie i telewizor jest podobny do modeli Toshiby, Funaya, Hyundai'a, Panasonica, Telefunkena. Gdzieś tam gdzieś mi też wyskakiwał Thomson czy coś takiego. I generalnie po wpisaniu w Allegro tych numerów, które tam znalazłem, udało mi się znaleźć listwy L E D, których serwis nie mógł znaleźć. Udało mi się je znaleźć za dziewięćdziesiąt pięć złotych. Byłem przekonany, że nie uda mi się tych listew wymienić. Pamiętam, że niektóre filmiki widziałem w sieci, gdzie ktoś uszkadzał matrycę. Ja go jakoś rozkręciłem, wymieniłem te, te paski, te listwy. Byłem święcie przekonany, że to nie zadziała, rozwalę ten monitor, właściwie rozwalę ten telewizor, uszkodzę na pewno matrycę. Jakoś specjalnie się z tym delikatnie nie obchodziłem. Jakie moje było zdziwienie, gdy po prostu naprawiłem go, złożyłem, a telewizor nagle działa. Nie mam do niego pilota, ale on ma tam przyciski z boku i co najważniejsze, po co mi właściwie ten telewizor? Nie jest on jakiś może duży, nie ma jakiejś wybitnej rozdzielczości, bo to jest Full H D i czterdzieści cali, ale wydaje mi się, że właśnie do takich konsol jak PlayStation dwa, Xbox, PlayStation jeden to jest nie najgorszy wybór. Ja już mam miejsce, można powiedzieć, w domu, gdzie on stoi sobie, ten telewizor, razem podłączona jest do niego teraz chyba P S dwa. Miałem też przez chwilę do niego podłączonego Xboxa i jak na razie wszystko działa dobrze. Podłączyłem też do niego peceta i zrozumiałem też osoby, które mają na przykład czterdziestocalowe monitory do peceta. Kiedyś mi się wydawało to dziwne, podłączyłem tego telewizora peceta i okazało się, że da się z tego korzystać normalnie. Tego typu telewizory widziałem gdzieś tam w sieci za dwieście pięćdziesiąt złotych, więc to całkiem niezła okazja była, bo kupiłem go za dwadzieścia złotych, kupiłem paski L E D za dziewięćdziesiąt pięć złotych, łącznie więc mnie to kosztowało sto pięć złotych, a takie telewizory chodzą po około dwieście pięćdziesiąt złotych. Co prawda nie mam do niego pilota, więc na przykład z podgłaśnianiem i ściszaniem jest trochę trudno, z przełączaniem się między źródłami też jest delikatny problem, bo trzeba do tego po prostu telewizora podejść i to przełączyć, ale na razie jest dla mnie wystarczający. Być może gdzieś tam znajdę do niego pilot, chociaż to jest telewizor marki, której ja nie znam, w sieci też jest o niej mało. W ogóle to jest telewizor z dwa tysiące czternastego roku, wszędzie w sieci pisze, że ta firma upadła w dwa tysiące dziesiątym, więc no to jest tego typu monitor. Ale przejdźmy dalej do kolejnej giełdy, osiemnastego września. I tutaj kolejna, kolejny raz się powtarza to, co było jedenastego września. Padał deszcz, już delikatnie mniejszy, ale ciągle padał. Pod tym zadaszeniem było kilku sprzedawców, o kilku sprzedawców więcej niż w ubiegłym tygodniu. I tutaj, żeby nie wracać z pustymi rękami, kupiłem sobie płytę C D e, Roxette. Chyba najbardziej znaną piosenką z tej płyty jest Sleeping in My Car. Zapłaciłem za nią pięć złotych, nie wiem, nie sprawdzałem, ile ona jest warta w sieci. Jest w całkiem niezłym stanie. Mamy tutaj książeczkę z tekstami piosenek właśnie z tej płyty. Kupiłem ją głównie dlatego, że mam samochód, który ma odtwarzacz C D, a niestety nie ma jeszcze złącza A U X czy Bluetootha, żeby podłączyć sobie telefon. Więc no to jest, można powiedzieć, trochę nie na temat tego kanału, ale była to jedyna rzecz, którą wtedy kupiłem. Jest to płyta z tego co kojarzę z dziewięćdziesiątego czwartego roku, więc już trochę lat ma. Przesłuchałem ją całą, działa nieźle, dałem za nią pięć złotych. Tak więc przejdźmy dalej. Może jakoś tu tak to poukładam. Jak widzicie, do tej pory na giełdzie było niezbyt dobrze. Nie było zbyt ciekawych przedmiotów, żeby można było je kupić, o ile w ogóle była giełda, bo przez dwa tygodnie można powiedzieć, że giełdy nie było. Nawet właściciele tego terenu, którzy zawsze biorą pieniądze od sprzedawców właśnie za rozstawienie się, przez te dwa tygodnie nie brali pieniędzy, bo po prostu tam było ze, może przez ten cały czas, gdy ta giełda trwała, tam się przewinęło z trzydzieści czterdzieści osób, więc ci sprzedawcy nawet nic nie zarobili. I teraz przechodzimy do ostatniej giełdy, dwudziestego piątego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I tak, to chyba była największa giełda, jaką widziałem w ogóle w tym miejscu, odkąd ta giełda tam się odbywa. Większej giełdy chyba tam nigdy nie widziałem. Była masa osób, masa sprzedawców. Niedaleko w ogóle tej giełdy była druga giełda i tam tak samo, bo byłem potem też na tej drugiej giełdzie. Tam też był po prostu plac cały zapchany sprzedawcami, masa kupujących, masa sprzedających. Była naprawdę ładna pogoda, świeciło słońce, po prostu warunki idealne na taką giełdę. Ale co? Przeszedłem jedną giełdę chyba z dziesięć razy, oglądając każde stanowisko bardzo uważnie. Potem poszedłem na drugą giełdę, również przeglądając stanowiska bardzo dokładnie, czy na pewno coś jest do kupienia. Trafiłem też na osoby, które już znałem, ale niestety, przeglądając te wszystkie stanowiska tych sprzedawców, niestety nawet jeden przedmiot mnie nie zainteresował. Nie było żadnych gier na konsolę, nie było żadnych konsol, nie było żadnych, nie wiem, części do komputera, komputerów. Co prawda było jedno PlayStation dwa Slim u jednego ze sprzedawców, u którego już kilkukrotnie coś kupowałem, no ale mam już P S dwa Slim, mam, mam już P S dwa Fat, nie potrzebuję kolejnego PlayStation dwa, tak więc go nie kupiłem. W sumie pod koniec giełdy to żałowałem w ogóle, że tam pojechałem, bo jeszcze musiałem czekać dwie godziny na to, żeby wrócić do domu, bo po prostu ta giełda nie jest zbyt blisko mojego miejsca zamieszkania. Jest całkiem blisko, ale nie na tyle blisko, żebym mógł sobie po prostu, można powiedzieć, na piechotę wrócić do domu. Jednak muszę korzystać z komunikacji publicznej, zbiorowej, jak to się mówi, i musiałem czekać dwie godziny po prostu na autobus. Ja też mam zazwyczaj takiego pecha, nie wiem czy to pecha, Nie wiem w ogóle, jak to nazwać. Kiedyś ktoś stwierdził, że mam specyficzną urodę, ale w gruncie rzeczy, czekając tam dwie godziny na autobus, czego nigdy nie lubię robić, bo po prostu jestem sto procent pewien, że ktoś mnie zaczepi. Oczywiście było kilka osób, które, jak to się mówi, prosiło o dwa złote na bułkę. Było tam kilkanaście osób czekających na tego busa, ale oczywiście to do mnie te osoby podchodziły. Był tam też starszy pan, który chyba nie za bardzo miał jak zagospodarować ten czas czekając na autobus, więc oczywiście do kogo się zwrócił? Do mnie i przez pół godziny opowiadał mi historię jego życia. Generalnie takich historii w moim życiu jest masa i dlatego uznałem, że mam specyficzną urodę, bo ludzie po prostu z jakiegoś powodu to do mnie konkretnie podchodzą. Wiecie, to są sytuacje typu, że stoi piętnaście osób, ktoś tam się pyta o drogę, to oczywiście zagada do mnie. Nie wiem skąd to, dlaczego tak jest. Generalnie będąc w sklepie, często mi się zdarza, że ktoś do mnie podchodzi i mówi: przepraszam, nie mogę dosięgnąć tamtego produktu, czy mógłbyś mi pomóc? I ja specjalnie wysoki nie jestem, ale to jednak do mnie osoby podchodzą, nie wiem dlaczego. No ja już się z tego śmieję, ale często też miałem tak, że zaraz zaczepiały mnie losowe osoby, ja ich kompletnie nie znałem i ta osoba mówiła, że kilka lat temu w szkole mieliśmy przez pół roku w jeden semestr razem W F. Nie wiem, czy mnie pamiętasz, ja cię pamiętam, a ja kompletnie tej osoby nie znam, ale po prostu, no, ja to określam, że mam specyficzną urodę, ludzie z jakiegoś powodu mnie zapamiętują i ludzie też z jakiegoś powodu, gdy mnie widzą na ulicy, wolą do mnie podejść niż do innej osoby. Może to też wynika z tego powodu, że ja zazwyczaj nie mam typowej miny Polaka, zazwyczaj jestem delikatnie, można powiedzieć, uśmiechnięty i może z tego to wynika, wynika że, że ludzie po prostu do mnie podchodzą, pytają o coś. Takich historii to ja mam masę i mógłbym je opowiadać godzinami i dlatego żałowałem, że pojechałem na tą giełdę, bo po prostu miałem autobus powrotny jakoś o dwunastej, ja około dziesiątej już byłem na przystanku i ja byłem pewien, że takich historii po prostu będzie masa, a nie wiedziałem, czy może pomiędzy tą dziesiątą a dwunastą pojawi się jeszcze jakiś inny autobus, tak więc czekałem na tym przystanku, ale dokładnie wiedziałem, co mnie czeka i wiedziałem dokładnie, że po prostu kilka osób mnie zaczepi, kilka osób będzie chciało gadać. Tak samo ktoś przyszedł, no już mówię, że na tym przystanku stało piętnaście osób, ale oczywiście kogo zapytał, o który jest następny autobus? Oczywiście mnie zapytał, <laughs> nie zapytał nikogo innego. I ja chyba byłem jedyną osobą, która miała słuchawki na uszach, ale i tak to on mnie zapytał. Ja tego nie do końca rozumiem. I co ciekawe, też na tej samej giełdzie, na tej giełdzie w niedzielę, jak byłem tam, przychodzę po stanowiskach, jakiś sprzedawca mnie zaczepił i coś tam się mnie pyta, no jak tam się podoba ta lampa mamie? Kupiłeś ode mnie lampę, jak tam się jej podoba? Oczywiście ja żadnej lampy nie kupiłem, nie znam tego człowieka, ale ten człowiek jest przekonany, że on mnie zna i, ja, i sprzedał mi lampę i on się pyta, czy jest moja mama na giełdzie, bo on jej sprzedał lampę, znaczy sprzedał mi lampę, która była dla mojej mamy, I pyta się mnie, czy jest ta moja mama, bo jeszcze jakąś inną lampę ma. Ja mówię, że nie, nie ma i ja sobie poszedłem, ale po prostu takich historyjek, w której ktoś mnie myli z kimś, ktoś mnie pyta o drogę, ktoś mnie pyta o godzinę, ktoś mnie pyta, kiedy bus odjedzie, ktoś mnie prosi o dwa złote, ktoś mnie w sklepie o coś zaczepi. Nawet miałem historię, że ktoś, ja nie sprzedaję w tym sklepie, ale ktoś mnie pytał, czy ja nie wiem, ile kosztuje dany produkt i to nie było raz. Masa osób w sklepie oczywiście to do mnie ktoś pyta, jakaś starsza pani, to stwierdziłem, że a, pójdę do czytnika, sprawdzę, ile jej to kosztuje. No ale po prostu nie wiem dlaczego, ale to takie historie zawsze mi się przydarzają. Jak czasem opowiadam o tym znajomym, to oni mi nawet nie wierzą, bo im się takie historie nie zdarzają, nie wiem. No wiadomo, że czasem kogoś zaczepi jakaś tam osoba i poprosi o dwa złote, ale raczej nieczęsto zdarza się jakiś starszy mężczyzna, który opowiada historię jego życia czekając na autobus. I żeby to było, to nie była pierwsza raz, jak ktoś mi tak opowiadał. Kiedyś też byłem w sklepie z elektroniką i jakiś też starszy pan stwierdził, że mi opowie o całym sprzęcie, który on ma w domu, opowie mi o tym, jak to nas wszyscy szpiegują, jak to nas wszyscy, nie wiem, stalkują, jak to nas wszyscy podglądają. Generalnie też mi przez godzinę tak siedział, znaczy stał i gadał. Ja tam czekałem w sklepie na odebranie jakiegoś produktu, więc tak musiałem tam czekać, ale i tak on do mnie po prostu podszedł i zagadał. Ale skończmy już ten wątek. Jako że w tym miesiącu na giełdzie nie było zbyt wielu rzeczy, postanowiłem, że kupię sobie coś przez internet, zamówię, bo jednak w tym, tym miesiącu zbyt wielu rzeczy na giełdzie nie kupiłem i stwierdziłem, że będę szukał gier na oryginalnego Xboxa, tego Xboxa Classic, bo chciałem go przetestować, chciałem na nim pograć. I tak, pierwszą grą, którą kupiłem, jest, no dobra, nie po kolei wam pokazuję, ale dobra. Ta gra wyszła z tego co wiem tylko na konsolę, nie wyszła ona na peceta. To jest gra na podstawie filmu, po polsku nie jest chyba Włoska robota czy coś takiego, The Italian Job. Chciałem ją sprawdzić, ona wyszła na Xboxa, chyba na PlayStation dwa i na GameCube'a, nie wyszła na peceta, więc kupiłem ją sobie na Xboxa. Ale kupiłem właśnie tą włoską robotę i ja podejrzewam, że to nie jest najlepsza gra, bo to jest gra na podstawie filmu, ona zbyt dobra być nie może, ale stwierdziłem, że ją kupię, tak żeby mieć darmową przesyłkę, tak więc ona była i ona kosztowała siedemnaście złotych dziesięć groszy. Następną grą, tutaj się trochę zawiodłem, bo w, na zdjęciu było takie wydanie premierowe, a jednak to jest wersja jakaś tam classic, ale dobra, tam już mniejsza z tym. To jest projekt Gotham Racing i to jest gra wydana tylko i wyłącznie na Xboxa Classic. To jest gra zrobiona chyba w ogóle przez Microsoft Studios, czyli można powiedzieć, że to taki przodek Forzy i to taki dość, dość stary przodek Forzy. Nie wiem, z którego roku to jest gra, ale mamy tu całkiem fajne wydanie z instrukcją. Tutaj mamy na okładce napisane dwa tysiące trzy, gdzieś tu widziałem, ale to jest starsza gra, tutaj jest chyba gra z dwa tysiące pierwszego roku czy coś takiego. Więc jako że to jest gra tylko wydana na Xboxa, to właśnie dlatego ją wybrałem, żeby też ją sprawdzić. I ostatnią grą, którą kupiłem, kupiłem trzy gry, tak żeby właśnie mieć darmową przesyłkę. Ten projekt Gotham Racing kosztował mnie osiemnaście złotych dwadzieścia trzy grosze. Te gry dwie są w wersji język-, językowej angielskiej i innej wersji językowej nie ma. I ostatnią grą, którą kupiłem na Xboxa Classic, był The Sims Bustin' Out, nie wiem jak to się tłumaczy dokładnie. To są Simsy można powiedzieć takie Simsy wyjść na miasto. Nie wiem, jak się tłumaczy po polsku. Nie wiem, czy jest jakiekolwiek tłumaczenie tego. Mogę nawet znaleźć, zaraz poszukać, czy jest jakieś tłumaczenie. Ja bym to przetłumaczył jakoś poza domem, czy jakoś tak, ale jakie by było oficjalne tłumaczenie, to nie wiem. Dobra, nie widzę tutaj jakiegoś oficjalnego tłumaczenia tej gry. Chyba nie ma, ale ja bym coś nazwał to jakoś poza domem. Jest to gra z dwa tysiące trzeciego roku. Została ona wydana na GameCube'a, Game Boya Advance, PlayStation dwa, Xboxa i na N-Gage'a. Na N-Gage'u i na Advance była to inna gra. No wiadomo, to były słabsze konsole, więc była to inna gra. Ale ja właśnie ostatnio oglądałem Bustin' Out na live'ach na R N kropka E U, jak właśnie Archon gra tą grę na N-Gage'u. Ta gra mi się dość mocno spodobała, to jest inna gra, ale też chciałem ją sprawdzić, co to jest właściwie za gra i stwierdziłem, że ją kupię. Żadnej z tych gier, no może to jest głupie, ale nie widziałem nawet gameplaya z żadnej z tych gier. Ta gra też nie, wysł-, nie wyszła na P C, dlatego ją kupiłem. Wiadomo, że teraz po tylu latach najlepiej brać wersje P C-owe, bo też można wgrać tam jakieś mody na lepszą grafikę czy na większą rozdzielczość, ale jak gra wyszła tylko na konsolę, no to już stwierdzam, że ją po prostu kupię. I ten, nie wiem czy mówiłem wam cenę tych Simsów, ale te Simsy kosztowały mnie dziesięć złotych dziewiętnaście groszy. I najbardziej z tych wszystkich gier właśnie chciałem ten Simsy. Przeglądałem inne gry u tego sprzedawcy i po prostu w ręce mi wpadły ten projekt Gotham Racing i The Italian Job. Ale stwierdziłem, że jeszcze kupię trochę pierdółek sobie, które mogą mi się przydać. Niestety będę szeleścił, bo nawet tego jeszcze nie odpakowałem, mam to tutaj w takiej kopercie, nie będę wam pokazywał, tam moje adresy są i wszystko i tak dalej. Tak więc, dobra, zdejmę tą folię, żeby nie szeleścić. Pierwszą rzeczą, którą kupiłem, był e, kabel komponent do PlayStation dwa czy też PlayStation trzy. I ja wiem, że zaraz się zlecą osoby, które powiedzą, że tego typu kable to są śmieci. I ja się trochę z nimi zgadzam, ale lepszy zawsze taki komponent niż kompozyt. Także kupiłem taki kabel. Kupiłem go też między innymi dlatego, że słyszałem, że można wziąć samą końcówkę z takiego kabla, a resztę po prostu kabla wziąć z kabla komponent do Xboxa trzysta sześćdziesiąt, że ten kabel jest podobno dobrej jakości i można go kupić stosunkowo tanio. Wystarczy przelutować tą końcówkę z kabla do Xboxowego do PlayStation dwa i będziemy mieli całkiem niezłą jakość obrazu. A właściwie to dlaczego ludzie tak robią, że tak przelutowują, dlaczego nie kupują, nie kupią porządnego kabla do PlayStation dwa? I jest tego konkretny powód. Kable do PlayStation dwa komponent dobrej jakości to jest koszt jakichś dwieście pięćdziesiąt złotych. Z tego co widziałem, właśnie po tyle chodzą oryginalne przewody komponent do PlayStation dwa wydane przez Sony, o ile to w ogóle nie, nie są podróbki. Tak więc kupiłem taki, zobaczymy jaka będzie jakość, jak będzie jakaś tragiczna jakość, to po prostu sobie zrobię, pa, zrobię, kupię kabel ten od Xboxa trzysta sześćdziesiąt komponent i jakoś może uda mi się tutaj to połączyć tak, żeby działało to dobrze. Tutaj sam ten kabel co idzie nie jest jakiś cienki, ale tutaj już widać, że to jest naprawdę dość cienkie kable tutaj idą i pewnie on za dobrej jakości mieć nie będzie. A jeszcze taki kabel do Xboxa trzysta sześćdziesiąt komponent kosztuje około tam chyba czterdzieści pięćdziesiąt złotych, a ludzie mówią, że to generalnie są dość dobre kable komponentowe, dobrej jakości są one po prostu. I ten kabel kosztował mnie dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ten kabel, komponent kupiłem jako dodatek. Głównym celem moich zakupów było między innymi to. To mamy jeszcze zapakowane, więc może wezmę tutaj nożyczki, żeby tego nie szeleścić tutaj. Jestem przy biurku, więc wszystkie takie rzeczy mam pod ręką, więc już to obetnę nożyczkami. To jest dość ciekawy kabel. No niestety z tego co widzę jest dość cienki, ale tutaj mamy złącze U S B i tym złączem U S B, nie wiem czy nawet będzie widać, ale ono jest chyba tylko do przesyłu, znaczy na pewno jest tylko do przesyłu zasilania. Tu mamy z jednej strony właśnie U S B, możemy go podłączyć do komputera, do ładowarki, do powerbanka, a z drugiej strony mamy bardzo ciekawe złącza. Nie wiem czy wszystkie uda mi się odgadnąć, bo nie pamiętam dokładnie jak one wyglądają. Mam tutaj złącze do P S P i to złącze pasuje do wszystkich P S P jakie są dostępne. Tutaj już nie będę taki mądry, bo nie wiem do, do jakiego konkretnego urządzenia te wtyczki pasują, ale są to wtyczki, dzięki którym możemy podłączyć między innymi Nintendo D S A, D S A Lite, dwa D S A, trzy D S A, trzy D S A X L, New trzy D S A, New trzy D S A X L, New dwa D S A X L, Game Boya Advance S P, zwykłego D S A, tego klasika Fata. Możemy też podłączyć gamepada do konsoli Nintendo Wii U, tego taki, taki, taki ten tablet, więc generalnie za pomocą takiego jednego przewodu możemy podłączyć bardzo dużo konsol przenośnych. Tak naprawdę wszystkie konsole chyba przenośne Nintendo możemy za pomocą tego podłączyć, wiadomo, poza Switchem i poza pierwszymi Game Boyami, które były zasilane z zwykłych tam paluszków, ale to jest fajny kabel, gdybym na giełdzie trafił kiedyś jakąś konsolę Nintendo przenośną z właśnie akumulatorem w środku, mogę bardzo prosto ją podłączyć i też po prostu nie muszę czekać, aż kabel mi przyjdzie, nie przyjdzie mi oryginalna ładowarka. Mogę na szybko coś takiego podłączyć i sprawdzić, czy ten sprzęt, który kupiłem, działa, czy nawet mogę wziąć to po prostu na giełdę, na wyprzedaż tą garażową, tu sobie podłączyć do powerbanka, a tu podłączyć sobie do konsoli. Zresztą chyba możemy sprawdzić, czy to będzie działało. Wezmę P S P, mamy P S P, mamy tutaj złącze do P S P, a to sobie podłączymy może do powerbanka właśnie. I tutaj mam takiego powerbanka z takim lampką. Stwierdziłem, że sobie tutaj położę, niech będzie trochę jaśniej, ale podłączę sobie to do powerbanka i zobaczmy, czy się ładuje. Konsola się ładuje. Pewnie to nie jest najszybszy sposób na ładowanie konsoli. Podejrzewam, że tu może mieć, nie wiem, z pół ampera, może jeden amper, to nie są jakieś grube przewody, ale generalnie działa, działa. A gdy się właśnie w ten sposób dowiemy, że już nasza konsola, którą kupiliśmy, czy mamy zamiar kupić, działa, można wtedy kupić po prostu jakąś lepszą ładowarkę. Ja z powrotem tą lampkę włączę, niech tutaj nam świeci. Dobrze, dobrze, także P S P na bok, ale jeszcze może nie tak do końca na bok, bo jeszcze chyba coś do P S P mamy tutaj. Coś powinniśmy mieć. I tak, mamy. Kolejną rzeczą, którą kupiłem, jest przejściówka z microSD do Memory Stick Pro Duo. Tutaj w tej konsoli nie pamiętam gdzie to jest, ale gdzieś mamy złącze na kartę pamięci. I ja tutaj mam włożoną zwykłą taką kartę pamięci Sony, chyba oryginalną nawet Memory Stick Pro Duo. Jest to karta dwugigabajtowa.
Ale stwierdziłem, że kupię sobie taką przejściówkę. Karty Memory Stick Pro Duo nie są, nie należą do najtańszych, a mam jakąś tam wolną kartę szesnaście gigabajtów, także ją wrzucę sobie. I jeszcze tak gdzieś z tyłu głowy mam właśnie to, czy nie przerobić tej konsoli, po to, żeby sobie po prostu... Ten napęd nie działa zbyt dobrze, on działa, ale nie działa zbyt dobrze, jest dość głośny, wczytuje dość długo te gry i te gry nie do końca się wczytują świetnie. Czasem ja na przykład w Carbonie miałem tak, że połowy mapy nie było, ale jakoś dojechałem do mety, a można tą konsolę podłączyć tak do peceta po przerobieniu, że będzie wykrywana jako napęd i po prostu można wtedy sobie włożyć grę do tej konsoli, podłączyć ją do komputera, zrobić w ten sposób I S O naszej własnej gry, którą posiadamy, a potem to I S O wrzucić właśnie na kartę pamięci i grać z tej karty pamięci. Nie wiem, jak to wygląda z legalnością takiego działania, pewnie nie jest to zbyt legalne, ale z drugiej strony korzystamy z kopii zapasowej naszej własnej gry, którą posiadamy. Dobrze, i przejdźmy może sobie do ostatniego przedmiotu, który jeszcze wtedy kupiłem. Pewnie pamiętacie, że na ostatniej giełdzie kupiłem, kupiłem Xboxa z padami. Tamte końcówki do padów, przejściówka z tego złącza Xboxa Classica do tego złącza padowego, tam niestety były nieco pordzewiałe i nie do końca chciało to działać, więc kupiłem, to są zamienniki, to nie jest oryginał oczywiście. Kupiłem sobie takie cztery nowe, tutaj mamy trzy i jeszcze gdzieś jest czwarty. To są właśnie takie adaptery do padów, pewnie one nie są najlepsze, ale pewnie też będą działać. Dwa kupiłem dla siebie, dwa kupiłem dla mojego kolegi, bo u niego te kable to już są naprawdę mocno pordzewiałe i te pady aż z tego powodu nie chcą działać. Także kupiłem takie cztery, tak żeby te pady po tym Xboxie Classicu działały lepiej. I to są wszystkie rzeczy, można powiedzieć, związane z grami, które udało mi się kupić w wrześniu. Część udało się kupić na giełdzie, część niestety musiałem dokupić. No znaczy nie musiałem, ale jako że już na tej giełdzie nie wydałem jakoś dużo pieniędzy, bo kupiłem tylko te trzy gry, to dokupiłem kilka rzeczy sobie online. Tak więc i tak się już za dużo rozgadałem, więc kończę powoli ten film. To by było na tyle. Może jeszcze zadam na koniec wam jakieś pytanie, o co by was tu zapytać. Jeżeli byliście we wrześniu na jakiejś wyprzedaży garażowej, to możecie to opisać, co kupiliście, co udało wam się kupić, czy udało wam się coś ciekawego znaleźć, jakieś gry, jakieś konsole, może jakieś komputery, może jakieś części do komputera, tego typu rzeczy. I może drugie pytanie, czy w którąś z tych gier, które tutaj widzicie, graliście i jak wam się podobała, możecie to opisać w komentarzu, a ja się na razie z wami żegnam. To było na tyle, na razie, cześć.